Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj widzimy się na Craftedzie. Jak widzicie, jesteśmy full odpaleni i będziemy testować, jak działa anty-X-ray. Yy, no dobra. To już z racji tego, że mamy cheaty, nie będziemy się odpalać, będziemy testować, jak dobry jest ten serwer. Odpalam teraz X-raya. Sorry, że wy nie widzicie, ale po prostu O B S mi tego nie wykrywa. Sorry, że tego nie widzicie po prostu, ale no. I mono, no nie działa po prostu na O B S-ie. Dobra, mamy, mamy to. No i co? Będziemy, będziemy kopać, chłopie, no. Będzie, będzie, będzie kopane, no nie? Znalazłem sobie bloki żelazne. No i jest git. Zbieram, teraz czekam na drugiego wieśniaczka, mam jednego. No i spawnerek znaleziony na X-rayu. Oczywiście pełne full haksy. Nom. No i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. X, anty-X-ray nie działa, tak średnio działa, wam powiem. No i będziemy taką serię robili, testujemy poszczególne cheaty. Dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się i do usłyszenia już za tydzień.